Siemanko, ja jestem Maciek Game, a ze mną jest...
Pan Kaktusik, siemanko, witam was bardzo serdecznie i jest jeszcze...
Halo?
Master Sonic! No.
No i gramy sobie na tym, na Skyblocku. My jesteśmy plackami i ja...
To wiecie. <laughs>
LOL! LOL! Ej, nacisnąłem prawy... Miałem trochę zużytej łopaty, nacisnąłem eventowej tej, chyba? Kamiennej łopaty, nie? Nacisnąłem prawy przycisk i mi się ten znowiła. LOL.
A.
Odnowiła się. Jaki haker? Przed chwilą pomyliłem.
O ile zakład, że Maciek Game ma Nodusa.
Jeszcze przed nagraniem. Ej, czekaj. Cicho, cicho. Nie mam nodusa.
Masz Nodusa.
Ale to jest na filmiku. O ile używałem łopaty. Ja chyba nawet łopaty nie używałem. Coś mi się chyba zdawało, ale dobra. Dobra, omińmy to. Przed chwilą...
Maciek Speed.
<laughs> Przeczytałem zamiast kamienna łopata, to lamienna kopata.
Brawo.
Więc ogólnie jestem analfabetą i nie umiem czytać i nie mam domu. Jestem, jak to się mówi? Jak ktoś nie ma... Kurde.
Uszu?
Bezdomny? Bezdomny? Ej, bezdomny, ej.
Bezimienny.
<laughs> Bez uszu. No gdzie mi tu ty? No ciśnij. Ciśnij to.
Nie umiem stąd wyjść. Czekajcie, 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 czekajcie. Fuck, nie umiem, ale dobra.
A ty co? Chciałeś mi nalać na łeb?
Ej, kurde, nie zdążyłem, a to by tak dziwnie wyglądało.
Brawo.
O, wszedł dziecko murzyn, placek.
I wszedło dziecko, tak. Ała.
Wszedł
Dobra.
dziecko murzyn, placek. Nie, kiecz.
Sorry za cięcie.
Będę przekręcał wszystkie różne nazwy i teraz przeczytam miecz. Mamienny kiecz.
Aha, czyli kamienny miecz, tak?
Lol. Ty, Oskar, masz drzwi? Masz drzwi, masz je zbugowane i ja je odbuguję. Lol. Nie masz zbugowanych, tylko masz zablokowane. Dobra, teraz ma mi nikt tutaj nie przeszkadzać, bo ja tu kopię cobblestone'a.
Zbugowane.
O, użyłem łopaty i patrzcie.
Tak jak...
Widzieliście to? To było nagrane. What the fuck, ta łopata jest hakerska, naprawdę, nie? Ale inne przedmioty tak nie działają. Kurde, na nagraniu, ty, ta łopata jest naprawdę hakerska, patrz. Kurde. Ponawalam trochę w coś, nie? Fuck i lol. To jest super.
No bo ty masz.
Ogólnie ja chyba podam w opisie serwer ten.
O weź, to ty możemy podać.
Chciałem, jeszcze opowiem wam historię. Chciałem napisać deszczu wyłącz się i napisałem deszczu włącz się. I zaczął padać coraz mocniej.
No, a ja tak patrzę, nie, wszyscy się brechtamy. No to placek. Ty, a co napisał wtedy?
<laughs> Nie wiem czemu. No mów dalej, mów dalej, bo chcę wysłuchać.
Czekaj, bo ktoś wtedy jeszcze coś po tym napisał i to mnie strollowało najbardziej. Jakiś inny gracz coś napisał jeszcze wtedy.
Lol, nie wiem.
Dobra, nie pamiętam.
Napiszę, że nagrywamy na YouTube'a.
Nie!
Przywitajcie się z YouTube.
Patrzę, dostał bana.
No! On mi się śmiał. Patrzę i takie BUM ban.
Ty, to jest możliwe. Napisałem, przywitajcie się z YouTube'em.
Debil.
Na spawn. <laughs> Wow!
Ej, ty!
<laughs> Na spawn.
Klocki! Klocki Lego, zaraz was ułożę.
Ej, to było dobre, nie? Przywitajcie się z YouTube'em. Ja przywitajcie się z YouTube'em, on na spawn.
<laughs>
To bo koleś tak napisał.
No nie niszcz!
LOL, jaki placek.
Ty brzydki złodzieju kobla!
<laughs>
Ty! Nie do rozwoju, postaw to.
A ja nie wiedziałem, że... Ja myślałem, że tutaj jest, że ja nie mogę tego rozwalić.
Je, trafiłem.
Nikt się nie przywitał z YouTube'em.
Ja się przywitam.
Jestem zły.
Na Madroń na lód mamy iść.
YouTubie.
Na lód? Nie idę na żadnego loda.
Maciek, Maciek, jaka perfidna.
O, pan Kaktusik napisał siemanko YouTubie. Brawa dla niego.
Ui, to ja! To ja, brawko!
Ale mam kampę. Zaraz mam...
Nie. Mam downa, głowa mnie boli. Naprawdę. I ogólnie, opowiem ci, Oskar, historię. Jak to było? Bo to było tak. Jest u nas w mieście, u wszystkich, bo mieszkam w jednym mieście, jest centrala nasienna, to się tak nazywa?
No jest kupa, no, na stole, no.
Nie wiem, jakoś tak.
Tak.
I na tym terenie jest taki budynek i tam jest jakieś składowisko bodajże. Ten Oskar wie, bo on tam w pobliżu mieszka. No i tam coś tam jest, jakieś tam coś tam jest. No i tam niby, żeby nikt nie ukradł, tam postawili manekina. I on w oknie wygląda jak żywy człowiek. I on ma straszyć ludzi, żeby nie kradli. No i on mi to powiedział. Ja z początku myślałem, że to prawdziwy ten. I później jak wracałem, to ten manekin się wywalił. Wyobraźcie sobie, jak ja to przeżyłem. Się wywalił.
Manekin przewrócił się na ciebie, a ty się przestraszyłeś i biegiem uciekłeś do domu.
Ktoś w niego dmuchnął. Nie, bo on jest za oknem, a ja jechałem rowerem. 1,8! 1,8 punkt kobla.
1 8 pod kobla.
Ej.
<laughs>
Człowieku, rozkmina. Ej, rozkmina na jutro. 1,8 pod kobla. Kurde, Oskar.
Kurde.
Jakiś typu siwy jeden napisał kupię jajka kury. Lol.
Nie, no może kupię jajka owcy.
Ej.
Ty właśnie, dobry pomysł.
Ty Oskar, hakerze, skąd ty wziąłeś te Jak zrobiłeś te liście?
Kupię owcze jaja. No, lol.
Jak zrobiłeś te liście?
Kupię owce jaja.
Jak zrobiłeś te liście, Oskar?
Ściąłem drzewo?
Ale czym? A, ja już wiem, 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 już
Ściął
Uuu, Maciek
wiem.
drzewo kapciem.
wie. No właśnie.
Na kapciu zostały liście.
Ej, jakie...
I te liście skleił na superglue i przykleił do tego, do domku. Ojoj.
Nie mi tutaj, nie sraj, tylko daj mi drzewo. Jeśli jesteś dobroduszny i pomagasz fundacji TVN, to daj mi drzewo.
O nie!
Nie pomagam.
Ej, ej. Pomocy!
Ja na pewno nikomu nie pomagam.
Ej! Pomocy!
Mi nikt nigdy nie pomaga, więc czemu ja mam komuś pomagać?
<laughs> LOL, nie umiem powiedzieć. Co ty? LOL! Ej, ja przed chwilą byłem u ciebie, Oskar, w domu i mnie cofło, LOL.
Pomocy! Ej!
Co ty, Oskar?
Pomocy! Pomocy!
<laughs> Jaki debil. Zrobię ci przejście.
O, dzięki.
Brawo!
To by było takie chamskie. Ej, dawaj mojego kobla, cwelu. Dawaj dwa kobla. Ty cwelu, zabrał mi dwa kobla.
Złodzieje kradną
Dzięki.
Pomocy.
kobla. Kradniecie Cobblestone'a.
Oskar.
Jo?
Kibels.
Nie. No co ty?
Ej, ten siwy jeden, on spamuje. Cały czas pisze, kupię jajka kury.
Nie kupię jajka kota, ty.
Chyba kupię jajko kury.
Kupię truskawki. Po przystępnej cenie. Lol, placki. Dobra. Kto jest dobroduszny i pożyczy mi przynajmniej na dwoje drzwi? Na dwie drzwi.
Na dwoje drzwi.
Drzwi mi pożyczy, dwie.
Kup se. Kup se jajka kury.
Kup se.
Złotej.
Kup se dżemu.
No właśnie. O, naszego Naszego...
No! <laughs> Właśnie też mi tak to przyszło do głowy teraz.
Kup se jajka Dżem JJ-u. Tak podałem jego nick.
A teraz każdy z was nagrywa?
Żeby wiedzieć, kogo się strzec.
No idź stąd!
Ej, zbugowałeś mnie, bo ja spadłem.
On będzie żebrał.
Fucking.
Uważaj, on będzie żebrał, ja ci to mówię.
Ty klocu!
Jest, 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 jest!
12!
Klocu 12.
Pewnie sam spadł. <laughs> Sam się zabił, sam się zabił, sam się zabił, jaki łeb!
Oddaj mojego kilofa.
Jak on to...
Sam się zabił! A ile miałeś kobla? Nie, ja miałem 18 chyba. Nie, ja miałem 21 kobla, masz kilo.
Dobra, kobla se weź, ale oddaj mi kilof. Nakopię sobie nowego.
Jaki łeb! Chciał mnie podkopać, chciał mnie podkopać. Ja szybko SB, żeby mnie tepło mnie na ten, a on sam spadł.
A wiesz, co ci powiem?
Albo coś zrobił i umarł.
Muszę załatać tą dziurkę, więc...
Co? Pomogę ci. Nie, nie załatam tego, nie umiem.
Ale ja na szczęście umiem.
Jak zepsułeś, to na pewno.
Kupię jajka kury.
Jesteście niedobro.
Kupię jajka kury.
On tak spamuje, tu jest taki spamer. No nie, no powinien dostać bana, nie?
Spamer!
Ja
Kiknąć go!
się znowu pobawię. Teraz będę naprawiał rzeczy. Nie wiem, jakie to wtedy zrobiłem, ale...
Ej,
Kupię jajka. Kup, kup, kup.
weźcie jakieś poparcie dla mnie zróbcie.
Wy jesteście niedobro...
Co?
Poparcie zróbcie dla mnie.
Weź! Bo ja nie robię ci żadnego poparcia, bo jeszcze zaraz sam dostanę kika. Ej, weźcie, bądźcie przynajmniej jeden z was będzie dobroduszny i da mi drzwi.
Na co ci drzwi?
A Oskar ci się wkręcą.
<laughs>
No żeby sobie... Bo ja potrzebuję...
Maciek, wiesz, którędy się do jego domu wchodzi?
Nie.
Prawymi drzwiami. <laughs>
Czemu prawymi?
No patrz. I lewymi.
A czemu nie można... A czemu nie można lewymi? <laughs> LOL! Ja?
Pa! Pa, jakie magiczne drzwi!
Ej, LOL! LOL! Jaki troll? Ej, on nas zamknął! On nas chyba zamknął. Jaki łeb. Ty, on się tam zamknie, Oskar. Ty zamknij go tam, zamknij go tam.
Pyk.
Kogo chcecie zamykać?
Ciebie! Weź to, weź.
Ale przecież jestem przed wami, geniusze. <laughs>
Kurde, ja myślałem...
A mi się drzwi zbugowały.
O, został, o. Ty, pan kaktusik. Ty, twoje rady się przydały. Kurde, no, fuck, zaraz dednę.
Jakie moje rady się przydały? To ja dawałem jakieś rady?
Kto da to trochę des... Tak, bo zapisałeś kliknąć go spam, a on i go zespamowali, kurde. Skikowali.
Ta?
Dam 250 za stak jajek kury.
Ty bez kita wywalili go.
To chyba śmieszny jest.
No.
Łe, dobrze. Z moim zdaniem nikt się nie równa.
A czemu nikt nie jest dobroduszny i... Czemu nikt nie jest z was dobroduszny i nie da mi desek? Jesteście źli.
Bo jak się pytałem, czy...
Bo każdy jest zły.
Ej, bo jak się pytałem, czy chcesz stak desek, to powiedziałeś, nie, mi niepotrzebne.
No bo wtedy mi nie był potrzebne i muszę odstawić pochodnie, bo niechcący ją rozwaliłem.
Pa, znowu go wywalili.
No znowu spamował.
Dobrze mu tak.
Mam kaktusy na... A właśnie, ściąłem ci kaktusa, nie Domino?
Ty nubie.
Patrz! Uuu, ej!
Ja i tak mam jeszcze 4 w skrzyni, więc wiesz.
Takie placki. Ej, no weź ktoś bądź przyjacielem i da mi drewno.
O kur... Drewna? Bo trzeba mówić wcześniej, skończyłem na wszystko, na ten.
Tak. Przynajmniej drzwi i skrzynię ja bym potrzebował i wiele więcej nie potrzeba mi.
Ej, ej, weźcie to nagrajcie.
Ale co?
Co?
Weź mnie tak na niby uderz.
Dobra, mama, zaraz skończę już.
Ha, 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 ha.
O ty Maciek, też cię tak zabiję, o nie.
Ty weź, bo zaraz sam spadnę. LOL! Gdzie jest mój miecz? Ty, mój miecz. Ej, Oskar, weź mi daj. Daj mi.
Żebraj.
<laughs> Będzie żebrał.
<laughs>
Pójdzie na spawn.
Mam was.
Dajcie mi drzwi!
Ale co ty chcesz?
On chce drzwi.
Drzwi! Drzwi przynajmniej jedne albo dwie by były lepiej niż skrzynie.
To poczekaj na ten. Poczekaj o na to, o to. W skrzyni masz dwie deski.
Zaraz się wkurzę i pół drzewa zetnę. Dwie deski. I to one mi dadzą. Nie, nie pomyślałeś. Co mi to da, człowieku? Oddam dwie deski za dwie drzwi. Dwie drzwi.
Oddam dwie deski za drzwi, ja pierdzielę.
Dwie drzwi, lol.
Tylko na tyle wpadłeś?
<laughs> No.
Patrz!
No.
Uratuję cię. Patrz, uratuję cię. Módl się, żeby ta, patrz, żeby ta mączka kostna podziałała na drzewko. Tnij to teraz.
Ole wielkie.
O, mutant! Ja lubię mutanty!
Zadowolony Maciej będzie kopał drewienko.
Mutant, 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 mutant.
Hehehe. Kopaj to.
A, Maciek, Maciek.
Za dużo nie pokopię, bo ja tam wbijam.
Śmierdzisz! Idź mi stąd! Klocuchu!
12?
Jaki cel?
Oddam.
Won mi stąd! Jaki klocuch! Kopała.
Wszystko mu zawinął.
Ta, mam sześć.
A ja mam 5.
Taki klocuch. Taka kupa.
Ej, Maciek, Maciek.
Obali ten.
Dobra, Maciek, Maciek. Chodź.
Dobra, weź się opanuj. Ej, dobra, ej, ludzie, ja kończę.
<laughs>
Aj to!
Ej, no nie.
To podejdźcie, pożegnajcie mnie.
Do widzenia. No to
Pożegnajcie mnie. Tutaj ładnie.
pożegnajmy, czekaj, teraz to, ten LOL to dziwnie wygląda. <laughs>
Co dziwnie.
LOL.
Powinienem z...
Jej.
Dobra, już nic, Oskar, zobaczysz, jak będziesz oglądał mój filmik.
I mój też.
BOOM!
LOL.
Oskar, jaki parkour.
Dobra. Więc dacie mi powiedzieć.
Tak.
Żegnamy pana Kaktus.
Oh, no Harlem Shake. <laughs>
Oskar, nie śpiewaj, bo placki jesteśmy. Ten filmik będzie jak placki na Skyblocku. Gdzie zrobimy taką serię placki na Skyblocku i tymi plackami my będziemy.
Ej, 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 patrzcie na to, patrzcie na to.
Jak?
Dobra, narka, kończę.
I parkour!
Cześć, siemanko wam. Pożegnajcie się, narka.